Witam Was cieplutko w wynikach, słuchajcie, rozdania. Losuję szybko e, zwycięzców, bo słuchajcie, jedziemy zaraz do Londynu. Także y, szybko z rana na biegu. Mm, zasady były takie, że y, trzeba było spełnić trzy warunki, czyli być moim subskrybentem oczywiście, napisać w komentarzu, y, że bierzecie udział w rozdaniu i mm, mieć otwartą tą listę mm, subskrypcji, żebym ja mogła sprawdzić, czy faktycznie ta nagroda idzie do mojego widza. Więc o tym już mówiłam w filmie w rozdaniu, także przechodzimy do rzeczy i losujemy dwie osoby.
Film już jest załadowany i słuchajcie, będziemy losować. I jeszcze tylko chciałam Wam powiedzieć, że mm, po y, wylosowanej osobie muszę sprawdzić, czy ta osoba faktycznie mnie subskrybuje, bo tak jak mówiłam, ma to pójść do moich widzów. Więc dobra, losujemy pierwszą osobę, czyli pierwsza nagroda. Joanna Aśka Jagoda, kochana przez ponad pięćset, gratuluję, biorę udział. O rety, nie pamiętam po jakim filmie. Tutaj możecie sobie przeczytać cały ten komentarz. Ja oczywiście czytałam, bo czytałam wszystkie, także Asiu, do Ciebie leci pierwsza nagroda. I losujemy drugą. Asia nie sprawdzam, bo Asia mnie na pewno subskrybuje. Asia jest ze mną już naprawdę od dawna. I druga osoba. Łucja jeden dwa trzy. I Łucja również jest moim widzem, także dziękuję serdecznie za wzięcie udziału. Gratuluję Wam, dziewczyny, przeogromnie. I czekam na adresy Łucja i Asia, napiszcie mi koniecznie adresy.
Jeszcze raz serdecznie gratuluję zwycięzcom i bardzo Was proszę o napisanie mi adresu, na który mam wysłać te prezenty jak najszybciej na Instagramie w wiadomości prywatnej. Bardzo Was proszę i to jak najszybciej, z tego względu, że jeżeli wyślecie mi ten adres teraz i, i szybko w przeciągu weekendu, to jest bardzo prawdopodobne na dziewięćdziesiąt procent, chyba że coś się wydarzy po drodze, wyślę Wam te paczki w poniedziałek. Także czekam na adresy. Dziękuję Wam serdecznie wszystkim za wzięcie udziału w rozdaniu. I co? I do zobaczenia w następnym filmie.